Cześć! Dziś obalamy mity na temat połowy podatku w Norwegii. Sprawdź, co musisz wiedzieć na ten temat. Stwierdzenie pierwsze. W listopadzie lub grudniu płacę tylko połowę podatku. Jest to mit, ponieważ połowa podatku dotyczy tylko zaliczki na podatek dochodowy, a suma podatku w całym roku nie ulega zmianie. Stwierdzenie drugie. Mogę zrobić więcej nadgodzin i zapłacę połowę podatku. To również jest mit, ponieważ dodatkowe wynagrodzenie prowadzi do dodatkowego opodatkowania. Stwierdzenie trzecie. Połowa podatku pomaga w planowaniu świątecznych wydatków. I jest to fakt, na rękę dostaniesz więcej pieniędzy, co przekłada się na większą ilość środków na święta. Stwierdzenie czwarte. Mogę zrezygnować z połowy podatku. Jest to fakt, poproś pracodawcę o standardowe odliczenie. Stwierdzenie piąte. Połowa podatku dotyczy wszystkich pracowników. Jest to mit. Nie dotyczy to pracowników, którzy mają kartę podatkową Kildeskatt dwadzieścia pięć procent.